dwadzieścia. Ta inwestycja, która tutaj powstała, właściwie jesteśmy przy stacji uzdatniania wody w Skieblewie. Jest to jedna z szeregu etapów, tak, które zostały zrealizowane w ramach modernizacji gospodarki wodno-ściekowej na terenie gminy Lipsk. Budowaliśmy odcinki wodociągów, które połączyły właściwie stację uzdatniania w Skieblewie z stacją uzdatniania w Lipsku, w Krasnym, czyli właściwie mamy spiętą, wszystkie wodociągi mamy spięte w jeden, w jeden główny wodociąg. Wybudowaliśmy też odcinek kanalizacji w Lipsku, gdzie też mamy możliwość skanalizowania właściwie kilku, kilku gospodarstw, które się znajdują przy ulicy Saperów. To inwestycja, o której można by było powiedzieć wiele słów, bo właściwie ja jeszcze jako urzędnik, a właściwie teraz już jako burmistrz, mogący to, uczestniczący właściwie w trakcie otwarcia tej inwestycji, ta inwestycja miała wiele zwrotów akcji <laughs> w trakcie, w trakcie realizacji. No tak można to ująć z tego względu, że na początku plan był bardzo, bardzo szeroki, bardzo, bardzo intensywny. Właściwie mieliśmy przebudować trzy stacje uzdatniania wody, gdzie niestety no, aktualna, aktualna wycena rynku, tak, i oferenci, którzy zaoferowali w przetargu swoje oferty, niestety no, daleko, daleko odbiegały od założeń, które były budżetowych, które były założone do realizacji tej inwestycji. Ale też no, tutaj podziękowanie właśnie dla Urzędu Marszałkowskiego, który pracownicy, właściwie zarząd województwa, który się zgodził na zmianę zakresu tej inwestycji, czyli zmniejszenia automatycznie tego zakresu, gdyż no, z trzech przepompowni udało nam się wynegocjować, że przebudowujemy jedną, tą, która jest najbardziej awaryjna, ta, która sprawiała nam właściwie najwięcej problemów, bo, bo tutaj właściwie najczęściej były problemy z azotanami, czyli, czyli z tym, gdzie no, właściwie ta woda spływająca z powierzchni, z powierzchni, która wciąga, wciągana jest pod ziemię, tak, do ujęć podziemnych, no bardzo przeszkadzała w tym, żeby osiągnąć parametry. Tutaj wielokrotnie i z kierownikiem, tak i poprzedni burmistrz, i, i z pracownikami Zakładu Gospodarki Komunalnej, no, walczyliśmy na wszelkie sposoby, z pracownikami również Urzędu Miejskiego, gdyż wodę w momencie przekroczenia tych parametrów trzeba było dostarczać za pomocą też sołtysów i radnych dla mieszkańców wszystkich, więc, więc to była bardzo istotna z tego punktu widzenia właściwie inwestycja, żeby, żeby to zrealizować i, i mieć swobodę działania, tak? No bo taki kryzys już nas raczej nie powinien dotknąć z tego względu, że zastosowana tutaj technologia, która jest najnowocześniejsza właściwie w naszej gminie, e, pozwala na, pozwoli, pozwoliła właściwie na obniżenie stopnia azotanów, czyli tego głównego składnika, który był, e, który nam zagrażał, na Blisko sześćdziesiąt procent, więc, więc to jest bardzo, bardzo dużo i myślę, że, że kolejne inwestycje, które będziemy realizowali, zarówno w Lipsku, jakby, jak i w Krasnem, oczywiście z możliwością, jeżeli gdzieś tam te dofinansowania się pojawią, będą, pozwolą nam naprawdę na uzyska-, uzyskanie bardzo dobrej jakości wody na terenie naszej gminy, a to przede wszystkim zdrowiem dla nas i dla naszych mieszkańców będzie służyło. Także
Chyba pan burmistrz tak specjalnie zostawił te zbiorniki, abyśmy mogli zobaczyć, jak właśnie adekwatnie do dwudziestego pierwszego wieku może wyglądać, e, wyglądać ujęcie wody e, zabezpieczające potrzeby e, państwa, mieszkańców. W ostatnich latach wiele mówi się o bezpieczeństwie. Bezpieczeństwie dotyczącym bezpieczeństwa państwa, energetycznym, żywnościowym, ale istotne i ważne również jest to, że bezpieczeństwo zaopatrzenia nas, mieszkańców, w wodę jest jednym z priorytetowych. Kiedy nie będzie e, tego dostępności do dobrej wody, to nie tylko my mamy problemy, tak jak tutaj pan burmistrz dziękował e, państwu, mieszkańcom, sołtysom za, za pośrednictwo w dostarczaniu wody, ale i gospodarstwa, które funkcjonują na tym terenie, będą miały, miały problemy. Stąd też to zaangażowanie ze strony samorządu województwa podlaskiego we wspieraniu inicjatyw związanych z budową, modernizacją, przebudową całej sieci wodkan w naszym województwie. Tak było i w tej perspektywie, z której pozyskano te środki. Nam chodziło jako samorządowi, aby te środki były zainwestowane na potrzeby mieszkańców województwa. Szukaliśmy i szukamy sposobów zawsze dochodzenia do tego punktu, że pieniądze zostaną zgodnie z celem wykorzystane. Było to w tamtej perspektywie, było to w kolejnej perspektywie P R O W u, tak samo jak i teraz w ramach K P O, programu związanego z i konkursem, który został już kilka miesięcy temu rozstrzygnięty, gdzie również potrzeby regionu są olbrzymie. My otrzymaliśmy pięćdziesiąt sześć milionów złotych na infrastrukturę w województwie. Sądziliśmy, że no tyle dziesiątków milionów to już wiele, wiele inwestycji zrealizujemy. Okazało się, że wpłynęło pięćdziesiąt, pięćdziesiąt kilka wniosków na dwieście dziewięć milionów. Co pokazuje, że ten obszar ciągle wymaga troski i nas jako samorządu regionalnego, i władz lokalnych, pana burmistrza, wójtów, mieszkańców, aby te potrzeby można było zrealizować i spełnić, aby to poczucie bezpieczeństwa zaopatrzenia w wodę nigdy nie było powątpiewane.
W ostatnich miesiącach zbieraliśmy informacje za pośrednictwem właśnie Departamentu Rolnictwa z panem Andrzejem Kraszukiem na czele pod kątem przyszłej już perspektywy od dwa tysiące dwudziestego ósmego. Jakie są potrzeby w zakresie zaopatrzenia właśnie w budowę i przebudowę wodociągów, ujęć wody, w modernizację sieci, w budowę linii kanalizacji, budowę dróg lokalnych. Mówiąc szczerze, jak doszedłem do, w sumowaniu do trzech miliardów, skończyłem liczenie, bo zobaczyłem, że cały program regionalny to na trzy perspektywy do przodu byśmy tylko wykorzystali na rzecz środowiska wiejskiego, środowisk lokalnych. Niezwykle ważne, istotne, ale dzisiaj cieszmy się z tego, że państwo tych dwadzieścia ponad miejscowości ma zapewnione bezpieczne warunki do funkcjonowania, ponieważ zgodnie z tymi firma tu wobec Strabag w obecności pana dyrektora potwierdza, że mogą czuć się mieszkańcy spokojnie, woda zawsze dopłynie. Gratuluję panie burmistrzu, gratuluję państwu tak pięknej inwestycji, a my ciągle możemy te zbiorniki podziwiać, jak to, jak to było, a jak już jest.
Kolegi. Rzeczywiście no, jesteśmy samorządem województwa. Dziękujemy za to zaproszenie i obecność w tej pięknym momencie w życiu, w życiu gminy Lipsk. Dziękujemy panu bardzo panu burmistrzowi, no i chcę pogratulować, bo bardzo ambitnie zaczyna, otwiera taką dużą inwestycję, a w międzyczasie jeszcze powiedział, że szykują się następne i inwestycje i otwarcia. My oczywiście jesteśmy po to, żeby siebie nawzajem wspierać i sobie pomagać, bez względu na to, kto jest przy władzy. Ważne, żeby mieszkańcy czuli, że mają swój, swoich samorządowców, mają swoje władze i że te władze o mieszkańców dbają. Jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu, bo tak jak pamiętam z historii, to tutaj gdzieś niedaleko przebiegała ta linia Mołotowa rozgraniczająca, zdaje się, e, okupację e, sowiecką i niemiecką. I szczególnie w takim miejscu warto pokazywać, że to nie są tereny, skąd mieszkańcy mają wyjeżdżać, skąd mają się wyprowadzać. Wręcz przeciwnie, są to tereny najpiękniejsze, najbardziej atrakcyjne w naszym kraju, bo jeszcze nie zaśmiecone, bo jeszcze nie, nie zabudowane mocno, nie rozjeżdżone i tutaj żyje się naprawdę lepiej. Ja sam żyję na wsi, się przeprowadziłem świadomie na wieś i uważam, że nie ma piękniejszego życia niż życie na wsi. Także jeżeli jeszcze zapewniona jest tak doskonała jakość wody i zasoby, które starczą na wiele lat, również tej wody święconej tutaj, ja myślę, nam nie zabraknie, widzę, że się ksiądz przygotował, to sądzę, że warto tutaj żyć i warto Tutaj wiązać z tym miejscem swoją przyszłość. Chciałem na zakończenie też pozdrowić Państwa od kolegi naszego z organizacji, Tadeusza Hołki, który zawsze tak bardzo z sentymentem wspomina swoje rodzinne strony. Myślę, że też będzie zadowolony, że tutaj się tak pięknie ta nasza kraina zmienia. Także wszystkiego najlepszego Wam życzymy, obyście korzystali z satysfakcją. Podkreślmy też jeszcze, że będzie to woda zawsze zdrowa, bo tutaj, jak powiedział pan dyrektor, są zamontowane i filtry, i lampy, które nie dopuszczą do tego, że kiedykolwiek pojawiły się tu bakterie coli czy innych, inne, inne skażenia. A jak widzimy w kraju, to już jest niezwykle istotne. Także nie bójcie się zmiany klimatu, korzystajcie z wody. Wszystkiego najlepszego.
Niewiele mogę dodać. Jeżeli chodzi o e, naszą inwestycję, to może trochę szczegółów, jak ona przebiegała. E, Był to kontrakt wygrany w formule projektu Buduj. Naszym obowiązkiem było zaprojektowanie całej sieci wodociągowej, całej tej stacji wraz z technologią, która miała zmienić parametry wody do dopuszczalnych normatywnych. Następnie uzyskanie wszelkich decyzji, które dopuściły naszą inwestycję do realizacji. No i oczywiście w końcowym etapie wybudowanie całej tego, całej tego, całego tego przedsięwzięcia. Powiem szczerze, że my jako firma wykonawcza to dużo lepiej czujemy się w wykonywaniu robót niż pilnowaniu tych wszystkich dokumentów urzędowych. No, nie była to łatwa sprawa, więc duże wyrazy szacunku dla pani Ani, która musi się zmierzyć z takimi formalnościami na co dzień i przygotowuje mnóstwo inwestycji z koleżankami i kolegami z urzędu, bo to naprawdę jest praca, która wymaga mnóstwo poświęcenia i wytrwałości i, i, i zapału, nie? Bo to łatwiej zbudować niż to zaprojektować. A, znaczy może nie zaprojektować, a bardziej decyzje uzyskać, które trzeba, bo to, to jest naprawdę czasami droga przez mękę. Także bardzo nam się, bardzo się cieszę, że udało nam się to zrobić. Też trzeba wspomnieć, że duże bardzo wsparcie było ze strony inwestora. Wykonawca nie zostawał sam na placu boju, tylko czuł się zawsze jako jeden team. Inwestor bardzo czynnie uczestniczył w wszelkich procedurach. Bardzo dobry kontakt, jeżeli chodzi o wszelkie dokumenty, jakieś pomoc właśnie taką urzędową. Udało nam się to wszystko zrobić. Zaprojektowaliśmy, zbudowaliśmy. Widzą Państwo efekt. Mam nadzieję, że będzie to służyło przez wiele, wiele lat dla Państwa. Chciałbym jeszcze podziękować naszym pracownikom, którzy włożyli w to mnóstwo pracy, aby efekt był taki, jaki wszyscy widzą. Dziękuję bardzo i życzę wszystkim zdrowej i smacznej wody.
Bóg, który obdarzył ludzi władzą nad dziełami rąk swoich, niech będzie z wami wszystkimi.
Pracą swoich rąk i poprzez różne gałęzie techniki człowiek współdziała ze Stwórcą, aby ziemia stawała się coraz godniejszym mieszkaniem ludzkiej rodziny. Tym samym udoskonala dzieło stworzenia, przyczynia się do rozwoju ludzkiej społeczności i wypełnia Chrystusowy nakaz służenia braciom. Korzystając z różnych wynalazków dokonanych dla naszego pożytku, błogosławmy Boga i nieustannie oddawajmy Mu chwałę, bo On jest prawdziwą światłością i źródłem wody tryskającej ku życiu wiecznemu.